N S Z Z Solidarność Dolnego Śląska. Oto delegacja biegaczy. Bieg dla Solidarności z kwiatami pod Stoczniowy Krzyż, pod tablicę z nazwiskami poległych w grudniu siedemdziesiąt. W ubiegłym roku na czterdziestą rocznicę wydarzeń sierpniowych, strajków sierpniowych biegacze dobiegli z Wrocławia do Gdańska. W tym roku witamy u nas w Szczecinie. Szanowni Państwo, dziś jedną z laureatek, ze zdobywczyń Stypendium Solidarności, stypendium imienia Longina Komołowskiego była młoda Kamile z, ze szkoły imienia Longina Komołowskiego, Komołowskiego na Litwie. Miło mi poinformować, że Zarząd Regionu N S Z Z Solidarność ufundował siedemnaście laptopów, które zostaną za chwilę symbolicznie w formie jednego, zostaną wręczone, wręczone przedstawicielce szkoły litewskiej. Uczestnicy naszego szlachetnego zgromadzenia, krzyż i tablice z nazwiskami poległych przypominają nam cenę, jaką płaci się za prawdę i za wolność.
Modlitwą Anioł Pański obejmujemy tych wszystkich, którzy na ołtarzu Ojczyzny złożyli najwyższą ofiarę, swoje życie, ale obejmujemy także nas, żyjących tutaj na, nad Odrą i Bałtykiem, prosząc Boga, aby nam błogosławił w budowaniu pomyślności tak materialnej, jak i duchowej naszej ukochanej Rzeczypospolitej Polskiej. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi:
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś.
Katedry pod wezwaniem świętego Jakuba, księdza Jana Kazieczki, udają się pod Stoczniowy Krzyż. Kłaniają się pamięci poległych i proszą Boga o błogosławieństwo dla nas wszystkich i o wieczny odpoczynek dla naszych zmarłych.
Prosimy księdza biskupa o pobłogosławienie nas, uczestników tego zgromadzenia i wszystkich, którzy jednoczą się z nami za pośrednictwem Telewizji Polskiej.
Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen. Szanowni Państwo, za chwilę rozpoczniemy ceremonię składania wieńców pod Krzyżem Stoczniowym, pod tablicą z nazwiskami poległych w grudniu siedemdziesiątego roku. W imieniu prezydenta Rzeczpospolitej jako pierwszy wieniec złoży pan europoseł Leszek Dobrzyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości na Pomorzu Zachodnim. Pan prezes Dobrzyński składa kwiaty, składa wieniec w imieniu premiera rządu Rzeczpospolitej. W imieniu wojewody zachodniopomorskiego wicewojewoda pan Artur Wolski, pan poseł Artur Hałabajka. Delegacja służb mundurowych, panowie komendanci policji, dowódcy wojska. Kwiaty składa delegacja, na czele której zastępca prezydenta miasta pan Krzysztof Soska. Transportu Drogowego w Szczecinie. Regionu, na czele delegacji Zarządu Regionu N S Z Z Solidarność. Zarząd Grupy Azoty Zakłady Chemiczne Police S A.
Zarząd Grupy Azoty Police Serwis. Łódź na czele, na czele delegacji Portu Morskiego Police. Drzazga na czele delegacji Zarządu Morskich Portów Szczecin Świnoujście. I delegacja Zarządu Komisji Krajowej, Komisji Zakładowej Morskich Portów Szczecin, Zarządu Morskich Portów Szczecin Świnoujście. Stoczni Szczecińskiej, a wśród delegacji odznaczeni dzisiaj przez pana prezydenta Dudę stoczniowcy na czele z Janem Mordasiewiczem. Pan wiceprezydent Piotr Myc na czele delegacji Stargardu. Delegacja Państwowej Straży Pożarnej z zachodniopomorskim komendantem wojewódzkim na czele. Delegacja Okręgu Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej w składzie delegacji ksiądz Wacławik, Wrocław. N S Z Z Solidarność, oddział Stargard.
N S Z Z Solidarność Zakłady Chemiczne Police. I delegacja Polic, pan burmistrz Władysław Diakon z przewodniczącym Rady Miasta.